Witam was serdecznie na kolejnym odcinku, tym razem ze Spider-Man dwa. Nowa gierka, gramy. Przeszłem już trzy razy tą, tą grę kiedyś. E, e, I ten, no i, i będziemy przechodzili teraz na YouTubach. Więc wybieramy oczywiście e, poziom. Wiadomo, wybieramy poziom e, przyjazna okolica. A dlaczego nie inne? Ponieważ pisze przyjazna okolica to ustawienie przeznaczone jest dla graczy, którzy wolą minimalne wyzwania w walce. Przeciwnicy nie będą w stanie cię znokautować, więc fajnie. No. I ja wolę minimalne wyzwanie w walce, więc fajnie. Skrót wydarzeń wam. A dam wam skrót wydarzeń.
Hej, Pete. Pracuję nad podaniem do koledżu i chcą, żebym napisał tu coś o sobie.
Musisz się zareklamować. Najgorzej.
Jakieś sugestie?
No, pomyślmy. Cześć, jestem Peter Parker. Mam dwadzieścia pięć lat i licencjat w dziedzinie biofizyki. I kocham najlepszą kobietę na świecie.
<laughs> Całkiem skromnie.
Która jest najlepszą dziennikarką w mieście.
Raczej. M J rządzi.
W życiu staram się kierować zasadami, które wyznawała druga z najlepszych kobiet. Moja ciocia May.
Teraz jeszcze skromniej. Nieźle.
A jakiś czas temu ukąsił mnie radioaktywny pająk, który obdarzył mnie supermocami.
Nie mogę tego napisać.
Ej, no przecież ja tu jadę na pełnym spontanie. <clears throat> Wykorzystywałem moce, żeby chronić miasto i powstrzymywać licznych złoczyńców. Jak mój mentor, doktor Otto Octavius. Jego dawny kumpel Norman Osborn zamknął jego laboratorium. Otto w odwecie użył broni biologicznej. W końcu zdołałem powstrzymać Otta, ale nie obyło się bez strat.
To było całkiem niezłe. Ale ja nie jestem Peterem Parkerem.
Dokładnie. Jesteś Miles Morales. Masz siedemnaście lat i uczysz się w Brooklyn Visions Academy. Co jeszcze?
E, I chyba to... <clears throat> Od czasu do czasu pomagam mojej mamie w pracy w Harlemie. E, jest radną, nazywa się Rio Morales. I podoba mi się jedna dziewczyna. Jest niezwykła i inspirująca, a w dodatku to najlepsza artystka w mieście. I mnie też ugryzł radioaktywny pająk, który dał mi supermoce. Bycia Spidermanem uczył mnie stary pająk. Ale tego, jak być bohaterem, nauczył mnie tata. Zginął z rąk Martina Lee w zamachu na ratusz.
Staram się zmieniać świat na lepsze, bo tak postępowałby mój tata. Bywa ciężko. Nawet mając supermoce, nie zawsze możemy ocalić naszych bliskich. Choć bardzo byśmy chcieli. Ale bohaterowie nigdy się nie poddają. I ja też się nie poddam. Nie wiem, stary. Nie mogę pisać o sobie, nie wspominając o Spider-Manie.
Pewnie, że możesz. Musisz tylko... E, e, wiesz, może jednak zacznij od nowa.
Mamy już skrót wydarzeń, więc Sigma. Yy, no. Teraz wiecie, co się działo w ostatnich częściach. Teraz możemy grać od nowa grę Spider-Man dwa. Chwila, bo tylko wyłączę te ustawienie gówniane. Eee... Dobra. Lecimy dalej.
Gotowe. Wszystko gra?
Obiecaj mi coś.
Co zechcesz?
Jeśli się nie uda, zabij mnie.
Uda się.
Nie zostało mi wiele czasu. Chciałbym się chociaż pożegnać.
Nie zamierzam cię stracić. Nie pozwolę ci odejść.
Ululu. Lecimy dalej.
Od czegoś mamy dzwonek. Siadamy.
Jestem!
Dzień dobry, uczniowie. Jest dziś z nami nowy nauczyciel.
Cześć. Jestem Pete... E, pan, pan? E, pan Parker. E, I mamy dziś ogromne szczęście, bo jesteśmy na fizyce, a fizyka jest świetna. <clears throat> Zastanawialiście się, jak insekty i em, ptaki, gady biegają po wodzie? Dwa słowa. Napięcie powierzchniowe.
Łazienka?
E, dobrze? E, w tym napięciu chodzi o kohezę.
Hmm?
E, współczynnik napięcia powierzchniowego gamma to stosunek siły działającej stycznie do powierzchni cieczy F do wartości L, czyli długości brzegu tej powierzchni.
Jakiś piasek.
Czy ktoś... E,
E, ja... E, potrzebuję pomocy.
e, pan Morales, tak? E, na pewno nie poradzi pan sobie z tym sam?
Otóż nie.
Dobrze, więc, klaso, em, rozdział czwarty lub piąty. E, czytajcie. Miles potrzebuje tej pracy. Jak wróci dyrektor i mnie nie będzie, wylecę.
No wiem, ale musisz to zobaczyć.
Marko, dlaczego dziś? Na bank mnie wyleją.
Sandman się kłania. Przecież wiem, jak się steruje, grałem we wszystkie części.
Dyrektor Evans już jest wściekła za to spóźnienie z rana.
Stary, mówiłem, żebyś był na czas.
Dobra tam, zaraz będziemy z powrotem.
To świetnie, bo mam spotkanie w sprawie podania o przyjęcie do koledżu.
O! Skończyłeś esej?
Nawet nie zacząłem.
O! To lećmy do miasta i jak najszybciej zajmijmy się Marko.
Lecimy!
Hej, M J!
Cześć. Lepiej zjawcie się szybko w centrum.
Jesteśmy w Brooklynie. Jameson wysłał cię w teren dla Bugle?
Nadal nie wierzę, że J J J jest twoim szefem.
Podoba mi się nowy system.
Niedługo zrobisz z nim porządek. To co robimy z Marko? Od ostatniego starcia minęły wieki.
Według świadków biegł przez Broadway, coś wykrzykiwał. Ponoć zdawał się wściekły, obłąkany, szalony. Ludzie do niego mówili, ale nie chciał słuchać.
Wy...
O rety, obyśmy zdołali go uspokoić.
Widziałam już tych obrońców. Uważajcie.
O kurde, lecą te.
Dobrze, że teraz jest nas dwóch!
Powodzenia.
Mocno, mocno.
Dzięki, M J!
W sumie przydałby się nasz nowy wynalazek.
Nie ma mowy! Nie testowaliśmy go! To prototyp!
Masz go, prawda?
Bez komentarza!
Mocny piasek, tylko skąd on się tworzy ten Sandman? Z piasku niby, no ale...
Uważaj!
Nie wiem.
Jesteś cały?
Tak, ale chyba go znaleźliśmy!
O, widać go tam.
Marko!
Ło!
Co to? To jest Sandman?
M J nie żartowała! Musimy mu pomóc, zanim zrobi komuś krzywdę albo sobie! Powiedz a!
Ło! Ło!
Teraz to mu naprawdę odbiło! Musimy go powstrzymać! Szybko!
Jaki jest plan?
Zajmij go! Mam pomysł! O kurde!
O, jaki malutki.
Po tylu latach wciąż masz żal, Marko? Może spróbuj jogi!
Chłopie z piaskiem, nie?
Oj, widocznie bardziej lubię pilates.
Taki miałeś pomysł?
Nie mówiłem, że będzie dobry! To miał być całkiem normalny dzień. Nauka fizyki, niezręczne rozmowy w pokoju nauczycielskim. Wszystko będzie dobrze! Mam cię. Spidermanie! Dasz radę przejąć tę przesyłkę? Jest dość pilna!
Robi się!
Trzymaj! Eee.
Mini Marko? Też bym tak chciał.
Odstawiłem pana hafciarza, a w nagrodę upaprał mi kombinezon.
Przyzwyczajaj się! Sandman właśnie wyżygał nowych kumpli.
Szybko? On tak może?
Najwyraźniej! Potrzebuję cię tu!
Panie Parker?
Przepraszam, kto mówi?
Dyrektor Evans.
No jasne! Dyrektor F!
Wszyscy studenci opuścili już salę. Gdzie pan jest?
Eee. Panie Parker! Po prostu... Zapomniałem! Zabrać coś z auta!
Co to było?
Nic, nic! Ja tylko...
O,
Dało się? To znaczy, tego właśnie tam biegnę!
Proszę wrócić i nadzorować uczniów.
Albo... To nie brzmi za dobrze.
co się drzesz, gościu? Ale duży on jest.
Zaraz będę! Jak się trzymasz?
E, Miles, dzwoniła dyrektor Evans.
O nie! Wywalą mnie ze szkoły?
Hej, ty tylko wagarujesz! Ja pożyczyłem uczniów w trakcie ogólnomiejskiego kryzysu.
No, masz przechlapane.
Zobaczymy, jak to będzie.
Sandman!
Nie cierpię tego imienia.
Wiem, że jesteś na mnie zły!
Ciebie to nie dotyczy. Daj mi spokój!
Chcę ci pomóc! Ale najpierw zaboli.
No i leci woda, nie? Ło! Ale dostał.
Nie cieszył się z odnowienia kontaktu?
Ta, nie nazwałbym go nostalgicznym.
Daj mi spokój, albo ci zabiję.
Nie słucha nas! Musimy uderzyć mocniej!
Jak?
On nie cierpi wody! Ramię już ma mokre!
Założę się, że nie przepada za elektrycznością.
Ło!
Czytasz mi w myślach!
No to lecimy. Bam, bam, bam.
Woo, ale oberwał!
Od kiedy pająki rażą prądem?
Więcej wody!
Trafię go siecią, jak się naelektryzuje.
Lepiej zajmę się napływem wody.
Chłop, co żyga piaskiem.
Jest ogłuszony! Strzelaj!
Pożyczę trochę piachu.
Ktoś tu zamawiał wodę? Spider-Man, uważaj!
Ale...
Nie, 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 nie!
Nie ma ręki. Co jest? Na drugi koniec miasta go wywaliło.
Myślałem, że po tobie!
Nie pozbędziesz się mnie tak łatwo! Chyba pora na magię Gankiego. Ganki, jesteś tam?
Stary, ale jazda!
No wiem, ale posłuchaj! Potrzebujemy źródła wody przy Wall Street!
Sprawdzę sieć wodociągu. Uważaj na siebie. Pan też, panie Parker. Siebie! Zaraz, to? Nie?
Ganki wszystko wie, a poza tym strasznie dziwnie się zachowywaliśmy.
I trzeba się było pchać do szkoły za przymusu.
Podaj mu dzisiejszą prognozę pogody!
Obawiam się, że będzie padać! Jesteśmy na dobrej drodze!
O! Boink! Chłop jeszcze wybuchnie.
Słuchajcie, zbiornik z wodą na Madison Building powinien się nadać.
Chłop ma kryształy w głowie, nie?
Mówimy tu o tysiącach litrów wody.
Dobra, dzięki Ganki.
Było się nie wtrącać, pająk.
To niby jest ta dobra droga?
Może i trochę się z tym pośpieszyłem.
W dodatku staje się coraz większy!
Ło!
Jesteśmy blisko, nie zatrzymuj się!
Pęk! Pęk!
Zbiornik z wodą!
Oj, zapauzowało mi się. Czytywanie interwencji.
Spidermanie?
O, kolego. Dzień dobry.
Chciałem tylko żyć normalnie. Jak inni ludzie.
Nie tędy droga, Marko.
Dla takiego jak ja. Nie ma innej drogi.
O kurde.
To się wymyka spod kontroli. Pete, co się stało?
Jestem na zewnątrz! Po prostu idź dalej, spotkamy się na dachu! Ten zbiornik to nasza jedyna szansa!
Bam, bam, bam. Oj. Ale to chyba jak jest mokra woda, to powinien się mocniej ten...
Gdzie jesteś, Pete?
Zostań w środku!
Mocniejszy być powinien, mi się wydaje.
Chyba jest zajęty. Bez tamtego zbiornika z wodą to będzie długi dzień.
O kurde.
Ruszaj się, Miles.
Chciałem wieść normalne życie.
Jeszcze nie wszystko stracone!
Teraz już za późno.
O, sześć!
Orzeszek.
Eee, dlaczego Marko nie może budować zamków z piasku?
Mamo, wszystko w porządku? Jestem Speedem!
Wiem! Jesteś na każdym kanale. Jadę do centrum pomóc z zapleczem i zapasami. Ganke zastępuje cię w szkole?
Tak, ale później mam to spotkanie w szkole, a dyrektor myśli, że...
Słuchaj, ja z nią porozmawiam. Nowy Jork cię teraz potrzebuje.
Ale mam fajną mamę!
Proszę, bądź ostrożny. Te quiero, mijo.
Mama ma rację, nie możemy zawieść miasta!
Dostał. O, jeszcze ty żyjesz? Jak nie, jak ty to zrobiłeś?
Mam to gdzieś.
Nie, o, o Holender.
Chciałbym móc o tym napisać w eseju. Przyjęliby mnie wszędzie! A raczej Spidermana. Dobra, później pogłówkujesz, Miles. Skup się!
Pam.
Jak tam, Spidermanie?
Już prawie jestem!
Ten zbiornik jest nasz!
O.
Właściwie to jego!
Jest, jesteśmy.
Hej, sorry! Co przegapiłem?
Próbuje mnie zeżreć!
Najpierw niech się lepiej napije!
No, nawodnienie przed posiłkiem jest bardzo ważne.
Nie?
Pete! Użyj nowych zabawek!
Ostatnia aktualizacja kostiumu nie była stabilna, ale... No to jazda!
No to patrzymy. Uhu, sieć skrzydła.
Siecioskrzydła! One pozwalają latać!
No ale to jeszcze nie koniec! Marko jest na plaży!
Co będzie, jeśli dorwie się do tego piasku?
Chyba właśnie to zrobił! Potrzebuję cię i to już!
Tak! Widzę go! Tuż za tobą, Spider...
O.
Miles! Miles!
Um.
No i w co ja się znowu wpakowałem? Musisz się uspokoić, Marko! Krzywdzisz niewinnych ludzi!
Nimi się przejmujesz, ale mną nie. Nie chcieli słuchać Marko, ale Sandmana nie zignorują.
No i lecimy. Ło, jednak nie lecimy. Fajerwerki.
Miles?
Twój ulubiony.
Miłosz moralny.
Jakieś pomysły?
Pomaga Piotrkowi parkingowi.
Ta. Czas na dalszy ciąg lekcji.
No to lecimy.
Lekcje!
Burza Marko generuje sporo elektryczności! Co się stanie z napięciem powierzchniowym piasku, jeśli zwiększymy napięcie?
Fulgury! Jak w przerażeniu sługusów!
Pięć z plusem! Mój dość dużo energii, a ja w niego strzelę!
Chcesz, żeby walnął we mnie piorun?
Dasz sobie radę?
Będę musiał sprawdzić! Stary, jak właściwie zamierzasz przekierować błyskawicę?
Jak mówiłem, czas skorzystać z zabawy!
I leci W D A.
Teraz albo nigdy! Do roboty!
Dlaczego się nie poddacie?
Bo przysięgliśmy chronić miasto!
Tak. Psiup. I do niego. Pał. Dostał. O kurde. Spider-Manek też dostał.
Damy radę?
O!
Damy radę!
A kółko jak kwadrat. Jo, na pół go przecięli.
Mam piasek? Wszędzie.
He, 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 he.
Marko, będzie dobrze.
Nic nie jest dobrze. I to od dawna.
Jeśli potrzebujesz pomocy, to nam powiedz.
To wy będziecie potrzebować pomocy, kiedy po was przyjdą.
Przyjdą po nas?
<laughs> Ciekawe, ciekawe. Sześć miesięcy temu.
Na starość zrobiłeś się powolny, Siergieju.
A ty nie doczekasz starości.
Ululu.
Szedłem twoim śladem wiele godzin, ale nie wyczułeś nic.
Silny ziomek.
Żałosne. Chciałem silnej zwierzyny. A wy dajecie mi to.
Szefie, a może zmiana terytorium?
Rozpalić ognie. Czas na wielkie łowy.
Zobaczymy.